Siemanko, Iliska z tej strony Mati i witam was w kolejnym odcinku naszej serii z widzami. I dzisiaj ze mną jest Kamilo.
Cześć.
Tak, i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie bronować pole, znaczy pola, bo kilka ich tam jest, na pewno zdążymy zrobić więcej. Jak widać, znowu byłem przygotowany na większą grupę, ale no niestety z czterech osób znowu się zgłosiła tylko jedna.
Ja.
Tak, Kamilo się zgłosił, no i dobra, no to jesteś gościem, to wybieraj sprzęt.
Ten.
Ten, dobra, no to masz 60, a ja sobie chyba wezmę, może Masaja pewnie sobie wezmę, no tak.
Maseja.
O w sumie myślę, żeby sobie go nie wziąć na mini farma, tą nową odsłonę, ale sobie go przetestuję tutaj. Aha, nie da się otworzyć drzwi na podejście, szkoda. Dobra.
A ja nie mogę założyć Twin Wheels, czyli podwójnych kół.
A po co ci?
Nie wiem.
Ręcznie czas zwolnić. O, dobra, można jechać. Zobaczę, jak się sprawuje ten Ferguson, może go kiedyś będę na niego zbierał na minifarmie. Nawet na pewno nie będzie tani, ale jest to ten mniejszy Ferguson, nie jest to jakiś większy. Ma jeszcze konsolę Natura i to by mi się naprawdę, naprawdę przydał na minifarmie. Miałbym już jakiś ciągnik, który miał porządnego tura, ale na razie czekamy, jak tam Boluś wyda mapę. Jedziesz tam?
Jadę, tylko w każdą przeszkodę uderzam.
Aha, dobra, to na ten płot uważaj, bo on lubi lagować w niektórych miejscach, jak się w niego uderzy. Dobra, ja sobie tutaj hydraulicznie rozłożę tę bronę. Ty musisz ręcznie niestety. To musisz wyjść i tam poklikać guziki. Jeszcze sobie potem podpory podnieść, o tym też nie zapomnij. Dobra. No i w sumie i można jechać. Żeby się tam nie zderzać, to zastosujemy taktykę kołową, jeżdżenia w kółko. No w sumie to za dużo nie potestuję tego Fergusona, bo taka brona to co to tam dla niego. No, on tam na pewno przy jednej rzeczy go sprawdzę, to poza nagraniem taki fajny też półki do niego znalazłem i muszę potestować. Ale nic nie, na razie nie będę mówił więcej o minifarmie, dowiecie się jak Bolek wyda mapę.
Bolek wyda mapę.
O właśnie, nie chwyciło mi, słyszałem, że... O. No. Modu orki nie ma, ale to w sumie też dobrze, bo się nie będzie ślizgał jak pomylony.
To ja zaczynać od tej strony, co ty?
Mhm, tak, w kółko będziemy jeździć. No tu jeszcze belka niepozbierana. Kurde.
Aha, wiesz co? Myślałem, że podejdę i mi się otworzy obydwie strony, a trzeba jeszcze drugą.
No tak. Czekaj, to teraz dwoma...
No właśnie.
Czekaj, stanę sobie na chwilę, muszę sobie stoper włączyć, żebyśmy wiedzieli, ile nagrywam.
Mhm.
Gdzie jest ten magiczny guziczek? Stoper się nazywa.
Masz Nokię?
Tak, tak. Może zawsze sobie mam drugi telefon z Androidem, bo Nokia się chyba gdzieś tam na tym po łóżku się tam pamięta. No, że bo tak długo używałem Windowsa, że nie wiem, jak wygląda zegar w zwykłym tym. Budzik powinien być, nie? Albo coś. O, jest zegar, dobra. 1-0 dla mnie. I start, dobra. I już wszystko leci, można jechać. Dajmy na to, że 2 minuty nam zajęło dotychczasowe nagranie, to tak jeszcze, no, dużo czasu mamy. No, a jeszcze. Dajesz sobie tam radę? Właśnie coś, o, coś tam cię widzę, dobra.
No coś tam, coś tam daje. Trochę omijaków jest, ale...
No to po orce, no. Nie każdy potrafi ładnie równo jeździć.
Będę robił tak, że zostawię z prawej strony odstęp.
Z prawej? A czemu z prawej?
No bo tak jadę, jak ty.
Mhm. Okej. O, a coś byś chciał sobie powiedzieć? Ciekawego?
Bo ja wiem. Chodzę do szkoły podstawowej do 6 klasy.
Mhm.
No, uczę się, mam nadzieję, że dobrze. Moje zainteresowania to... Interesuję się rolnictwem, choć i tak rolnikiem nie będę. Chodzę do szkoły muzycznej aktualnie, na fortepianie gram.
No dawaj, dawaj.
Bo to...
Zawijaj, no.
Widzisz, jak ja to jeżdżę. W sumie też chciałbym też jeździć, no, w przyszłości chciałbym mieć prawo jazdy i jeździć sobie, w tym dlatego chciałbym właśnie kupić Eurotracka.
No.
Mhm, czyli pasjonat symulatorów.
No tak, tak. I właśnie chciałbym sobie kupić taką kierownicę, bo jeżdżę teraz na klawiaturze. Nawet widać chyba. Prawda? No.
<laughs> Ale mam patrzeć na to, co zostawiasz na rogach, czy... <laughs> No tak trochę ci idę omijaki.
A to zostawiam? Aha.
No, dobra, już. Jak się boisz, to tam możesz jechać trochę ten, nie? Za tego, co już tam przejechane, trochę zabierać i wtedy nie będzie.
No właśnie tak robię. Na zakrętach mi to nie wychodzi, ale...
Na zakrętach musisz pamiętać, że zachodzisz zawsze. Szerzej.
Chciałabym mieć kierownicę.
No, każdy by chciał.
No w sumie tak.
No. A coś jeszcze, nie wiem, chcesz kogoś pozdrowić?
No, pozdrawiam ciebie i twoich widzów.
Aha, dobrze.
No, ja kanału nie mam, więc moich widzów nie pozdrawiam.
Dziękować. Aha, właśnie. No właśnie, już cię miałem spytać, czy masz kanał, bo jakbyś miał, to byś zawsze mógł być tam do opisu dodany. Zawsze, jeżeli ktoś ze mną gra i ma kanał, to no.
To widzę, wiem wam.
No. A jak nie masz, no to niestety będziesz, chyba że masz, nie no. No.
Chciałbym w przyszłości założyć. Takiej niedalekiej przyszłości.
Mhm.
A szybko to idzie.
A żeś teraz dał po garach, my tu zakurzasz, że kurz mi leci na szybę. <laughs>
A sorry, że tak jadę.
Teraz to grubo tam ci idzie, no. <laughs>
Wiesz co, poczekaj, tempomat sobie zmniejszę.
Dobra.
Na ile by było? Na 15 może.
Nie, dobra, to tutaj zrób ten prostokącik, a tu się wrócę do tyłu i tutaj wygarnę. A to zostało.
Nawet to idzie szybko. Powiedz mi, a dlaczego mi nie działa tempomat?
No.
Ustawiłem sobie na 14, a jadę ile fabryka dała.
A ta prędkość tak skacze, czy się trzyma w miarę w miejscu?
O, teraz już jedzie, okej. Już jedzie 14.
Bo na dedyku to czasami jest tak, że ta prędkość skacze, nie jest tak dobrze zsynchronizowana.
No właśnie, teraz jadę 26, a przed chwilą jechałem 14.
O. No widzisz, taka to jest sprawa. Dobra, jedno pole mniej więcej zajęło nam, no dajmy jeszcze minutę na przejazd tego. To tam jeszcze z...
Mi daj dwie.
<laughs> Mówisz, że nawracasz, dobra. W następnym tygodniu napiszę do kolejny.
Nie, tam miałem takiego laga, że aż tam zajechałem.
Mhm. Fajnie było?
Fajnie, fajnie. Wycieczka długa była.
No. A co do serii z widzami, to tam teraz czwórkę wziąłem, z tej czwórki się jedna osoba, tak jak już widzicie, zgłosiła. To tam chyba, że jeszcze zostały 3 albo 4 czwórki. To się zrobi w ciągu 3-4 tygodni, się z nimi uporam. Chyba że niektóre z tych osób będą jeszcze chciały grać w kilka gier, bo tam zaznaczały nie tylko farminga, tylko też Eurotrucki i takie inne sprawy, to jeżeli tam to, ale raczej Eurotrucka nie będę nagrywał, bo z widzami to jest tak umówione, że zazwyczaj nagrywamy w piątek o 18 z widzami. Ci, którzy grali i ci, którzy będą grali, to będą, no to się dowiedzą. No zazwyczaj w piątek o 18 tak planuję datę nagrania, a do Eurotrucka czy do czegoś tam, do GTA to się tak w tygodniu raczej będę umawiał, jak mam czas. No.
A powiedz, a ci co już grali, jak na przykład by ktoś nie przyszedł, to można jeszcze raz grać? Na przykład jak widzów.
Na razie to jest tak, że przy nowej rekrutacji, bo przy tej już nie chcę mieszać, bo przy tej bym musiał ludzi znowu tam układać do kolejki i w sumie znowu by się namnożyło te kilka tam osób, a tak bym nie chciał, bo bym po prostu potem nie wyrobił z tym wszystkim, jakbym tak tych, co tam, wiesz, nie odpowiedzieli w czasie, chcieliby jeszcze raz. Ja rozumiem, że może na przykład nie mogli i ja przy następnej rekrutacji już się wzoruję na błędach i przy następnej będę podawał 3 terminy i będzie można z tych 3 terminów wybrać sobie jeden. I ewentualnie będę podawał pierwszy termin, jeżeli nie na pierwszy, to na drugi termin i na trzeci, a jak na trzeci nie da rady, to też już to tak koniec.
To koniec.
A ty już tam możesz składać bronę, bo za chwilę będziemy jechać na kolejne pole.
Dobrze, już, już.
No, albo tych, są też tacy, którzy mi później odpisują, to tam im mówię, że jeszcze raz się zgłoszą, ale są też tacy, że w ogóle się już nie odzywają po raz drugi, mimo że pierwszy raz mi odpisali, drugi raz już się nie odzywają. No z takimi też se muszę radzić, no. No to wtedy chyba wiadomo, że jest, jak już się gość nie odzywa, albo odezwie się mi po 2 miesiącach, jak do niego pisałem, no to też jest skreślony przynajmniej na początek, ale jak w sumie te 3-4 tygodnie dacie mi jeszcze, nagram z tymi widzami, to przypuszczam, że otworzę na trochę innych warunkach rekrutację. Troszeczkę zmienię pytania, żeby było, wzoruję się na tym, co było teraz i no, dopasuję rekrutację. Mam nadzieję, że już dobrze. I będzie można się zgłosić i zrobię chyba 3 oddzielne rekrutacje do każdej gry, bo na przykład jak jest teraz farming, to ta kolejka z farminga miesza mi się z kolejką na przykład z Eurotrucka i tak troszeczkę ciężko jest to zgrać ze sobą. Ale to już tam sobie jakoś zrobię.
A ile ty jedziesz?
Ja jak dam w gary, to czekaj, bo się muszę rozpędzić.
Bo ja aktualnie jadę 60.
No tak z 50 jadę.
60, no ja tak 50 tu mam na liczniku. Żebyś się nie zgubił, to poczekam na skrzyżowaniu na ciebie.
No wiem, muszę po ręcznym. Wiesz, jechać z ręcznym. W sumie, a w ręcznym jakbym jechał?
No,
Nie, nie jadę.
no tam są dwa ręczne, one się mieszają, ale ten, który jest wgrany w skrypcie w 60, to on nie działa.
Nie? Działa przecież.
Znaczy mi działa tylko ten, który jest od manualnego odpalania. Ten od Drive Control.
Aha, ten.
Przynajmniej mi tak.
No to, bo na singlu mi działał. I tutaj skręcamy?
Mhm, tutaj gdzie ja stoję i później tam będzie gdzieś w lewo.
To jadę.
Taką dróżką w lewo będziemy fajnie. Przy okazji zobaczę, jak tu zawieszenie chodzi, bo właśnie to zawieszenie mi się najbardziej podoba i on tak jeszcze fajnie potrafi, te cięgna się tak fajnie potrafią bujać. Na dyku może tego nie być widać tak fajnie, bo jest ping i to jednak tak widać po kierownicy, że ona też nie chodzi tak ładnie płynnie. Ale to już jest wina pingu. Gdzie ty tam jedziesz? Bo cię widziałem, już cię nie widzę.
Czekaj, sprawdzę. Nie może źle skręciłem. Ja cię. Nie w to skręciłem.
Dobra, to tam sobie potem włączyć GPS, to mnie namierzysz.
No, no, no.
No bo ja sobie pojadę tam na pole.
Ty wiesz, że mam 23 litry w tym? W 60?
O Boże. No palą te ciągniki, znaczy jak jeszcze gramy tak na ten, to wiadomo, gra się, potem nie każdy ma czas. O, tu można zjechać wcześniej, fajnie. O. No i ładnie chodzi zawieszenie, nie powiem. Dobra.
A powiedz, a znalazłeś już, gdzie się tankuje?
Tankuję. Trzeba tam bliżej podjechać. Dawid mi powiedział, bo on już tam tankował. Trzeba tam bardzo blisko tego podjechać. Tych. No. Tych zbiorniczków, tych. Jak to się nazywa?
Wiem, beczek tam spaliłem.
Kanistrów, beczek, no właśnie, beczek. No, jak podjeżdżasz odpowiednio blisko, tak bardzo, ale to bardzo blisko, to można się nalać.
Sprawdzimy, czy tu... Tak, tutaj. Wolałem się upewnić.
Rafik też pracuje nad góralami. W sumie tam jeszcze tą ankietę, którą robiłem, jaka mapa na minifarma, to przegłosowaliście, że bolusiowo i raczej będzie to bolusiowo. Tylko no, nie wiem jak zajdzie Mafisolec z tym, bo jak mu zejdzie tak jeszcze ze 2 miesiące, chociaż nie no, coś tam mówiłeś, że już kończy, nie?
Chciałbym jeszcze też... Mogę... On już kończy. Już chyba skończył właśnie.
Ale jeżeli by mu dłużej zeszło, to trzeba będzie na jakiejś innej mapce chwilę pograć, póki on tego nie skończy.
Bo też chciałem powiedzieć, że też jakich na przykład to może być też typowa polska wieś V3.
Tam, wiesz?
Wiem, a na typowo już tak wszyscy grają, to już się tak nie chce tam pchać.
Tak?
Bo potem starzak i blacha. Znaczy nie no, oni pretensji nie mają, ale ja tam widzę, jak niektórzy ludzie im piszą, że ode mnie mody ściągają. No, modów jest mnóstwo, tak samo ja też czasami widzę, że moje mody się dublują u innych graczy, to każdy ma prawo sobie pobrać jakiegoś moda i sobie na nim pograć.
No właśnie.
No jak już ściągnie paczkę i widać, że autentycznie wszystkie mody, no to tam już się nie da ukryć, ale ten, nie? Jak sobie Starzak i Blacha znajdą, chociaż tam nie, no oni mówili, że nie pobierali niby mojego modpaka, ale może tam i sami się znaleźli. My tak samo takie mody jakich mamy, podobne do nich, tak samo, nie wiem, chociażby i Brączek czy ktoś, no Brączek na pewno ma tego Fergusona, tam widziałem, że coś jeździł.
Oglądasz Brączka?
No czasami, bo on tam jeszcze w miarę przyzwoicie te filmy robi.
Oglądnij sobie mi ten film, jak to się nazywało? Obrączek 1, on ma ten.
Opuść se ten.
Aha.
<laughs>
Okej. <laughs>
Możeś tak poszedł jak kuna. No. O, już trójki na dwa koła.
Ej, to pole nie należy do ciebie.
Dawaj. Ech, nie. A możesz ten... Zobacz, czy nie ma tu gdzieś tabliczki do kupienia.
Już kupuję.
Ja, tam masz chyba pieniążki to.
Tam mam.
Wygnie się bardzo za bronach i nie podniosę? Nie.
Słucham, co tam u ciebie mówią.
No, kłócą się. Muszę sobie zrobić ten pudełka po jajkach, zacząć zbierać i tak te drzwi wytłumić tym, bo...
To patrz, a gdzie ty kupiłeś to?
Co kupiłem?
No, pole.
O Boże. No na jakimś rogu. Czekaj, tutaj gdzie teraz jadę, to po drugiej, no w drugim rogu. Tam gdzie za chwilę będę zawijał. To tam była tabliczka.
Już jadę. Idę z buta. Jak sprinter.
O ja. Ja nie możesz? O, no tutaj gdzie teraz jadę, tu. Tu, w tym rogu.
Tu?
No, tu po moje prawo.
A to na odcinku będzie słychać te kłótnie?
Przypuszczam, że będę musiał zrobić cięcie. A potem się matka do mnie drze, że ją słychać na YouTubach, że ten. No jak ona, ja proszę cicho, a oni się drzą. No, trudno, przykra sprawa.
No tak, tak.
Muszą sobie poradzić. Ja im tym razem tutaj, ja tu mam nagrane, że ja ich byłem uciszać. Oni się mnie nie posłuchali, przykro bardzo.
A ja jestem świadkiem.
A, widzisz. No.
Jakby co, to będę w sądzie zdawał. Nie zdawał, tylko... Jak to się mówi? Co to się robi w sądzie?
Zeznaję.
No właśnie, będę zeznawał.
No.
Bo o, mam tabliczkę.
Masz, dobra, no to kupuj. A teraz tak fajnie kierownicą chwyciłem, tak czasami w traktorze jak jeżdżę, to tak nie chwytam tak z zewnątrz, tylko z wewnątrz za poręcz, tak fajnie się kręci. Tak, z wewnątrz.
No, no, no.
Przydałoby mi się taki bolec na kierownicy, na G27 taki.
Wiem, widziałem.
Muszę sobie taki skombinować, jak Dawid coś takiego znajdzie, to... Ja mam też skórę i trochę mi jej szkoda, ale...
Czekaj, ja mam 48. Tak?
Są takie na... 47 mamy.
No.
Gdzieś tam.
Ja.
A spróbuj tą 60 trochę dalej podjechać. Bo ja już tutaj trochę od boka zrobiłem, od boku.
No. Okej.
To spróbuj teraz, może ci teraz chwyci.
Też miałem dzisiaj fajną przygodę w szkole. Wiesz, że tam chciałem się coś tam panie zapytać, takiej jednej, ale tam ona coś tam powiedziała do takiego drugiego nauczyciela fajnego od WF-u, że zabiję cię, tak? A ja mówię, że jestem świadkiem, tak do niej. Wiesz, a ten od WF-u mówi, że dobrze, będziesz zeznawał w sądzie. No, no. Nie wiem.
No, to, a ci powiem, że ty jeszcze słyszysz tą mniejszą część, co oni się tu wydzielają, bo na tym spiku mam wykrywanie na głos, a
No też takie mam.
przy nagraniu słychać wszystko.
Sprawdzimy tutaj.
O, dawaj tu prosto, teraz zawijaj w drugą stronę, to ci walnę w sweet spocie na tego.
Gdzie? Gdzie?
Zawij teraz w prawo i jedź tutaj po tej prostej, tak koło przed Fergusonem w prawo, o, o.
Okay.
Jeszcze w prawo,
Sprawdzimy, żeby to tak ładnie wyglądało.
na maksa w prawo.
O, jak to Brączek, jak to widziałem u Brączka, koła w lewo.
Proszę.
Okej. Troszkę wyjdę.
Print screen F12, nie wiem, print screen chyba, nie? Print screen, no tak, print screen.
Print screen.
Zostań sobie przy 60.
Troszkę o.
Jeszcze sesja zdjęciowa na odcinku. Tu.
Może być?
No może być, okej. Mamy zdjęcie, nawet 3. Dobra, to teraz...
O. A powiedz, a gdzie ci się zapisują te print screeny?
W folderze farminga, czekajcie, tu nawrócę 60.
Tak?
No tam koło modów jest folder print screenshot i tam mam.
Widziałem, widziałem. Co robisz?
Opuszczona jest? Próbuję ci tutaj, o.
A najechać?
Nie, no chwyta teraz, dobra. Czyli tam musiałeś trochę odjechać od krawędzi, bo chwytało to sąsiednie pole.
Aha.
No to teraz miłej pracy. <laughs>
Dziękuję.
No. Dobra. Nie klikaj tego guzika, tylko tam w pedał gazu wciskaj.
<laughs> W sumie to w klawiaturę.
No i zamkniemy drzwi, bo się będzie kurzyć za tobą. No wiedziałem, jeszcze se dach se zamknę, bo od ciebie to się kurde kurzy na metr.
Jak też sobie zamknę. A ciebie nie.
Ode mnie też, no.
No.
Na razie sobie ta 60 z tą... Czekaj, to jest trójka.
Brona.
Ale wiem, brona, ale ile tam jest? Raz, dwa.
Czwórka chyba. Albo i piątka.
Ma taki jeden prostokąt, ma taki duży prostokąt, jeden na środku i dwa mniejsze kwadraciki, no.
I 2T. No to powiedzmy, że to jest piątka.
O, ja mam taką piątkę typową, nie? A ty masz taką... No niby też ma pięć tych.
Tylko że jest zespawane.
Pięć, tylko ona ma inaczej ramę zespawaną, no.
No. Mam 23 litry.
Bo ja tutaj mam wsporniki, no zdasz radę jeszcze. Ja tutaj mam wsporniki między tym, a ty tam masz pusty prostokąt.
Jadę jak driftami.
No. Za to ja mam hydraulicznie regulowane.
To?
Hydraulicznie składane, o.
No, a to tak. No jedź.
A ty musisz z buta.
Aha, ręczny. Ty, a u mnie działa ten ręczny. Bo niechcący sobie wcisnąłem spację i nie mogę ruszyć.
No widzisz.
A, mam lepiej od ciebie, ha.
No, poczekamy, jak będziesz musiał składać bronę. <laughs> Kto szybciej się z pola zwinie.
<laughs> Nie będę składał.
O ty szaleńcze. No dawaj, dawaj, zakręt musisz brać pierwszy ty. No, coś ci się wiesza na... Oj, po co go tak głęboko opuszczasz? <laughs> To nie orka.
Nie mam do ciebie sił. Znaczy 60 trochę koni ma. Około 50, chyba 50, co?
A to różnie, bo te silniki nie da się zrobić idealnie równego silnika, to tak się waha tam kilka koni, ale... No 60 to akurat jak poruszyliśmy teraz ten temat, to będzie tyle ile widzów, tyle będzie opinii na ten temat, ile ma 60 koni.
Około. Aha, o, to przepraszam.
Bo już nieraz poruszaliśmy taki temat, no.
To wy...
Znaczy nie, no nie wytniemy, zostawimy, ale już nieraz taki mieliśmy, że mówiliśmy, że Ferguson ma tyle, 30 ma tyle, Władimir ma tyle i oni później zaczęli się tam wykłócać, że ten, że nie tyle, tylko tyle, potem ktoś tam przyszedł, powiedział, że nie tyle, bo tyle, że dobrze mówiłem i tak się zaczęli wykłócać jeden z drugim.
A wiesz co, jak...
W katalogu jest niby najświętsza prawda napisana, ale no.
To wiesz, każdy może kłamać.
No katalog raczej nie powinien kłamać, ale no to się tak mówi, że nie, 30 koło 30,
Tylko 30?
Nie. No coś koło 30, no tak.
A to wiesz co?
Zależy jaki model, no bo znaczy ta moja to...
Turbo.
Nie, nie turbo, ale 18 ton daje sobie radę spokojnie. Znaczy, no tyle ciągłem najwięcej no.
A wiesz co ci powiem, że te, na przykład taki traktor kosiarka, wiesz co to jest?
Powoli.
Takie, co kosi trawę. A to ma około 10.
No, a to...
Taki, co to jest takie ogrodowe.
A to taki, no to tak, to 7,5, tak, to mają coś takiego, no dobra.
No, w sumie on kosztuje 10 tysięcy tak około.
No bo przejedziemy się tędy, teraz, żeby widoki będą ładne.
Okej. Jak obiecałem, to tak robię. Czekaj, gdzie ty jesteś?
O, tutaj pojechałem w drugą stronę.
Mi to strasznie tak laguje. Bo to wina internetu?
O. A ja nie wiem, ale masz, nie, masz może konsolę, dostęp do konsoli, że w farmingu włączoną konsolę?
No.
Czy nie?
Już.
To kliknij F3, to ci się pokażą klatki.
F3.
Masz taki zielony licznik klatek?
A to czekaj, jaką konsolę?
W prawym, nie, konsolę, tylko F3 kliknij. Powinieneś mieć w prawym górnym rogu licznik klatek. Nie, czekaj, F3 czy F2?
To nie ma takiego.
F2, dobrze, F2.
Nie, F3, F2 nic.
No bo F2 i mogę sobie wyłączyć licznik, znaczy odgraniczyć klatki.
A wiesz co ja ma, a to nie, to takiego...
Ma wtedy tak, o, przy nagrywaniu. A mogę sobie też zablokować klatki do równych 60 i więcej niż 60 nie będzie. No, takie buty.
Wiesz, ej, chodź na chwilę do mnie.
Dobra. No w sumie to dobry pomysł, bo a po krawężniku co mi tam, zaparkujemy w Biedrze.
Wyjdę ci. Chodź zobacz.
Bo w sumie trzeba już kończyć ten odcinek, się zbliżamy do końca, już tak.
Już?
No już 23 minuty, z czego tam jeszcze początek trzeba doliczyć, to już. Aha, no to ładnie. Czekaj, to jeszcze ci zdjęcie walniemy na pamiątkę.
A patrz jak się wahają te.
No widzę, na przednie zawieszenie chodzi.
Poczekaj, też sobie zrobię print screena. To się print screenem robi?
Print screen. Mhm, guzik print screen. Przynajmniej mi tak działa, no.
No to też sobie zobaczę. Uwaga. Uśmiech.
Jeez. <laughs>
Okej, już zrobione.
No i w sumie będziemy kończyć ten odcinek. Jak chcesz, to tam potem sobie możemy jeszcze pojechać za chwilę zbronować to jeszcze jedno pole i w sumie to by było na tyle. Był dzisiaj ze mną Kamilo.
Cześć.
No i byłem z wami ja, także trzymajcie się, cześć, czołem i do następnego.
Cześć.